Dobry wieczór, proszę Państwa. Witam pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bardzo dziękuję za tysiąc osiemset subskrypcji na moim kanale. Super, że jest Was coraz więcej obserwujących mój kanał. Chciałem dzisiaj pokazać Wam, jak fotowoltaika, tutaj jak dwieście trzydzieści z fotowoltaiki wchodzi do mojego domu, właściwie napięcie siłowe. Także tutaj mamy takie gniazdo zewnętrzne i kabelek, który idzie tymczasowo po ziemi oraz włącznik. Także bardzo łatwo można odłączyć fotowoltaikę od budynku. I jeszcze dodatkowo chciałem pokazać Państwu dzisiaj, jak wygląda stan mojego licznika energetycznego, bo za jakiś czas oczywiście porównamy, jakie będzie zużycie po powiedzmy miesiącu. Także w tym momencie stan licznika jest taki. Mamy tu pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin energii zużytej na dzień dzisiejszy, czyli na dzień pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zobaczymy, jak wygląda zużycie za miesiąc. E, teraz jeszcze, proszę Państwa, przejdziemy do warsztatu, tam gdzie znajduje się instalacja, e, falowników oraz magazynu energii. Swoją drogą jeszcze możecie zobaczyć, kabelek tutaj idzie tędy. On na razie jest tak tymczasowo wrzucony od poprzedniego roku, tutaj ziemią i tam dalej już za bardzo go nie widać, bo on jest zakopany. W tym roku planuję zmienić ułożenie tego przewodu, wkopę go w ziemię, podłączę go troszeczkę inaczej, żeby było to bardziej bezpiecznie zrealizowane. A teraz przejdziemy do warsztatu. Sorry, że jest ciemno, ale specjalnie też chciałem poczekać na to, żeby było ciemno. Zaraz jeszcze przejdziemy. Mamy tutaj magazyn. Przejdziemy do zegarka, zobaczymy, która jest godzina, bo totalnie straciłem poczucie czasu. Mamy godzinę dokładnie dwudziestą zero zero. Poniedziałek, pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słoneczka już nie mamy od jakiejś chyba osiemnastej, bo to dzisiaj czas był przestawiony, czy wczoraj. I zobaczcie, proszę Państwa, tu mamy mój mierniczek. Może ja wyłączę światełko. Tutaj mamy mój mierniczek. Napięcie magazynu pięćdziesiąt i trzy dziesiąte wolta. Pobór energii z magazynu dziewięćset watów. Taki mniej więcej stały pobór tutaj się jeszcze w tych godzinach tak do dwudziestej drugiej utrzymuje. Czasami jest trochę większy, bo ktoś włączy jakiś czajniczek elektryczny, żeby zrobić sobie herbatkę albo coś innego.
Co pobiera więcej energii, jakieś urządzenie. Jeżeli chodzi o urządzenia bardziej energochłonne typu pralki, zmywarki, no to tutaj staramy się używać tych urządzeń wtedy, kiedy świeci słońce, bo tak to ma działać. A magazyn jest tutaj po to, żeby właśnie zapewnić przetrwanie nocą, nie po to, żeby używać energii ze słońca zmagazynowanej w akumulatorach. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy dobrze wiemy, że przetwarzanie tej energii z magazynu powoduje większe straty niż zamiana energii z paneli fotowoltaicznych na prąd A C. Także jest jedna zasada, jak macie fotowoltaikę off-grid. Używajcie energii pochodzącej ze słońca, ponieważ koszty konwersji tej energii są o wiele niższe, a jednocześnie nie zużywacie tak mocno magazynu energii. A tu przecież o to chodzi, żeby ten magazyn jak najdłużej Wam wytrzymał. W przypadku mojej instalacji takie dni jak teraz i przy tej instalacji jak teraz, czyli mam w tym momencie instalację tutaj o mocy podłączonej do tych trzech moich falowników dziewięć i sześć dziesiątych kilowatopika energii, to w tym momencie baterię przy tej mocy instalacji mam już naładowaną z dnia poprzedniego, mam już naładowaną gdzieś w granicach godziny trzynastej pod korek, bo ładowanie już zaczyna się od godziny jakiejś siódmej, startuje z początkową jakąś mocą i stopniowo wzrasta. Także bateria jest spokojnie tutaj naładowana do godziny trzynastej, no nawet powiedzmy, że czternastej. Oprócz tego oczywiście fotowoltaika jest w stanie zaspokoić wszelkie potrzeby w takie dni jak dzisiaj to bez problemu, ale nawet bardziej takie powiedzmy mniej słoneczne dni ze światłem takim bardziej rozproszonym jest w stanie zapewnić wszelkie potrzeby energetyczne domu. Także magazyn tutaj wykorzystywany jest tylko w ściśle określonych przypadkach, to znaczy kiedy zabraknie energii z fotowoltaiki, czyli inaczej mówiąc jest, yy, mniej słoneczny dzień, ewentualnie w nocy, ale tak jak mówię na początku, my energii w nocy tu za bardzo nie zużywamy, ponieważ trzymamy się zasady: świeci słońce, korzystajmy z energii. Słońce świeci słabo, starajmy się oszczędzać energię. To wszystko, proszę Państwa. Także proszę bardzo Mógłbym Wam tutaj nawet ustawić jakiś film, e, bądź transmisję online na żywo, żebyście zobaczyli, że te akumulatory kwasowe wcale nie wytrzymują kilku minut, tylko one po prostu normalnie działają. U mnie, w przypadku mojego magazynu, który ma pojemność szesnastu kilowatogodzin, przy takich stanach energii dostępnych aktualnie, jakie aktualnie mam z mojej instalacji, bateria jest bez problemu naładowana i rano po nocy jej poziom napięcia nie spada poniżej czterdziestu dziewięciu woltów. Także można by rzec, że po nocy ta bateria doznaje bardzo niski uszczerbek energetyczny, czyli powiedzmy, że jakieś trzydzieści procent tego D O D całego rozładowania. Także tutaj według karty katalogowej producenta tych akumulatorów przy trzydziestoprocentowym D O D te akumulatory powinny mieć żywotność nawet dwa tysiące siedemset cykli. Tak, proszę Państwa, akumulatory kwasowe. Taka żywotność. Jak mi ktoś nie wierzy, piszcie w komentarzu, podeślę Wam e, dokumentację odnośnie właśnie tych akumulatorów e, tego producenta. No i co? No i właściwie to tyle. Ja ze swojej strony, ja ze swojej strony raz jeszcze chciałbym Wam bardzo podziękować za tysiąc osiemset subskrypcji na moim koncie. E, nie spodziewałem się e, takiego e, odzewu z Waszej strony, że aż tak, tak będziecie szybko subskrybować mój kanał, ale oczywiście z tej strony zachęcam do dalszego lajkowania moich filmów, pisania komentarzy tu poniżej. Ja oczywiście będę starał się na nie sukcesywnie odpisywać, jak tylko czas mi pozwoli. Dzisiaj mogłem pozwolić sobie na pisanie większej liczby komentarzy niż normalnie, ponieważ dzisiaj w żaden sposób tutaj e, nic nie robiłem pod takim względem, że nie pracowałem na warsztacie. E, no i właściwie, jak nie mówiłem wcześniej, to jeszcze raz zapraszam do lajkowania, oczywiście dalej do subskrypcji. Tutaj tym przyciskiem poniżej gdzieś on się tam znajduje, także subskrybujcie dalej. No i wielkie dzięki, wielkie dzięki za, za zaufanie, jakim mnie e, darzycie. Także raz jeszcze bardzo dziękuję, pozdrawiam, miłego wieczoru, cześć.